Mimo że wiadomo było o niej od kilku miesięcy, nagroda dla S M L W dotarła do miasta dopiero w piątek. Chodzi o trofeum za zdobycie pierwszego miejsca w kategorii od dwustu pięćdziesięciu do pół miliona metrów kwadratowych oraz Grand Prix w ogólnopolskim programie Dobra Spółdzielnia dwa tysiące dwanaście. Jest on realizowany przez redakcję Strefy Biznesu, dodatku do Dziennika Gazety Prawnej.
I najmocniejszym faktem decydującym o sukcesie Legionowskiej Spółdzielni była kompleksowość jej działania. Mówię tutaj o tym, że Spółdzielnia Mieszkaniowa w Legionowie pamięta nie tylko i wyłącznie o eksploatacji. Inwestuje, co jest w spółdzielczości coraz mniej powszechne. Bardzo mocno dba o sprawy duchowe. Mówię tutaj o działalności społeczno-wychowawczej.
Ponieważ trofeum tej rangi powinno być wręczane w odpowiedniej oprawie, zarząd laureatki o nią zadbał. Z wyborem sali problemów nie było, gorzej z doborem gości.
Zastanawiając się nad tym, jak, w jaki sposób uświetnić tę uroczystość, wyszło na to, że my organizujemy imprezy dla mieszkańców, dla członków, dla przedstawicieli samorządu spółdzielczego, a nigdy dla pracowników. I uznaliśmy, że przecież ta gala jest wynikiem tego, że ci pracownicy tak pracowali dobrze i zostali tak pozytywnie ocenieni, bo suma ich aktywności wpływa na jakąś tam aktywność spółdzielni.
Jeśli jednak wśród gości byli tacy, którzy oczekiwali, że na samym zaproszeniu lista prezentów się nie skończy, wyszli z ratusza trochę rozczarowani.
Podziękowanie będzie, że tak powiem, na sucho, bo ani nagród pieniężnych, ani podarunków z tego tytułu, bo sytuacja jest niepewna i nie chcemy za bardzo szastać pieniędzmi.
W piątek bez umiaru szastano za to gratulacjami i pochlebstwami. Tradycyjnie nie szczędził ich prezydent miasta, zadowolony, że za jego kadencji po samorządowo-spółdzielczej wojnie zapanował pokój.
Ja chcę powiedzieć, że ja codziennie rano jak wstaję, to wstaję ze świadomością, że mam najlepszego prezesa spółdzielni mieszkaniowej. Spółdzielnia mieszkaniowa to też jeden z większych inwestorów na terenie miasta, ale przede wszystkim to jest instytucja, która realizuje, podobnie jak gmina, dla dużej części mieszkańców wiele takich podstawowych usług dotyczących komfortu ich funkcjonowania i życia.
Korzyści wynikające z dobrej, czynionej w Legionowie spółdzielczej roboty widać podobno z daleka, nawet z ogólnopolskiej perspektywy.
Poprzez prawdziwe działanie i praktyczne działanie pokazujemy, że spółdzielczość jest formą gospodarowania, która jest przyjazna ludziom i rozwiązuje problemy wszystkich mieszkańców.
Jak twierdzi Łukasz Osypiński, wbrew doniesieniom niektórych mediów, polski ruch spółdzielczy ma się całkiem dobrze. W obliczu ekonomicznych tarapatów kraju to bardzo istotne. Dzielnie trzyma się też legionowska laureatka.
W tej chwili mamy do dyspozycji, no dzisiaj, gdybym miał odpowiedzieć, to mamy do dyspozycji e, żywą gotówką ponad osiem milionów złotych, e, no i jakieś tam najgorsze tragedie <laughs> Musiałyby nastąpić, żebyśmy nie wyszli z tego obronną ręką.
W odparciu ataku kryzysu przyda się też bez wątpienia doświadczenie dowódcy.
szóstego października minęło dwadzieścia lat, jak ja zostałem prezesem. Ja się kiedyś o tym myślałem, ale później jakoś mi to uciekło. No właśnie, a nie było żadnej imprezy, ale to co się odwlecze, to nie uciecze.
Poczekamy, zobaczymy. Oby tylko czasu na jej zorganizowanie prezes miał więcej niż to wynikało z życzeń szefa Związku Rewizyjnego Polskich Mieszkaniówek.
pięćdziesięciu lat. Parafrazując słowa Jerzego Owsiaka, życzę, aby spółdzielnia mieszkaniowa w Legionowie pod dowództwem Rosiaka, niech się męczy, trwała do końca roku, końca świata i jeden dzień dłużej.
Piątkową galę zwieńczył nastrojowy koncert bywałej już w Legionowie grupy Czerwony Tulipan. Muzyczny podarunek od zarządu pracownicy przyjęli, rzec można, śpiewająco.